Nasi żeglarze z Uczniowskiego Klubu Żeglarskiego Pirat Bolesławiec remontują kadłub naszej łodzi, którą mamy zamiar wypłynąć i realizować projekt od szkutnika do sternika. Jest to projekt, w którym dzieci najpierw budują taki nasz mini żaglowiec bolesławiecki, a później będziemy wypływali na wody najpierw śródlądowe, później zatokowe, Zalew Szczeciński chcemy sprawdzić naszą jednostkę i takim docelowym planem jest wyjście na Bałtyk. Jest to szalupa wiosłowa, którą my chcemy przerobić na żaglową, czyli chcemy do niej na bazie innej łódki typu D Z zbudować ożaglowanie. Będzie to łódka z dwoma żaglami, znaczy z dwoma masztami, z czterema żaglami, więc załoga będzie miała tutaj co robić. Dodatkowo też będzie załoga uczyła się pracy na wiosłach. I dzieci od samego początku biorą udział w przygotowaniu kadłuba poprzez demontaż osprzętu, który tutaj był zamontowany, później oszlifowanie kadłuba, uzupełnienie ubytków. Jesteśmy na etapie zeszlifowania, tylko wyrównania warstwy po malowaniu podkładu, także teraz tylko matowimy i wyrównujemy po malowaniu podkładu i teraz już będzie kładzona właśnie warstwa wierzchnia. No i kolejne etapy to będzie budowa gretingów, czyli podłogi w jachcie, montaż osprzętu, takielunku. Szykujemy też maszty. Mamy też na, na dnie mocowany falszkil, który dzieci malują, właśnie przygotowują już do, do, też do malowania. Więc praca teraz w tym sezonie zimowym nie ustaje, cały czas pracujemy, mimo tego, że pogoda jeszcze nie pozwala na to, żeby wyjść na wodę, to my zajmujemy naszych żeglarzy pracą przy sprzęcie i realizacją naszego programu.